Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. W tym odcinku przedstawię temat anielskiego człowieka. Materiał ten oparłam na treściach pochodzących z książki Podróżnicy i wykładów opiekunów, które przekazuje nam Ashayana. Aby przedstawić ten temat, czyli anielskiego człowieka, trzeba zacząć od planety Terry, bo stamtąd to wszystko się zaczęło. Rasa anielskich ludzi została zasiana na Ziemi do celów świętej misji planetarnej opieki. Pierwotnie wszystkie nauki religijne i mistyczne miały prowadzić nas do wypełnienia tej świętej misji. Jednak zniekształcone teksty świętej duchowej nauki wprowadziło nas w błąd, tworząc totalne tego przeciwieństwo. Jeśli ufasz swoim możliwościom wrodzonego połączeniu z wewnętrznym Chrystusem, ufasz w swój potencjał prawdziwej Chrystusowej świadomości i duchowego mistrzostwa, jest to właśnie dobry czas, aby zadać sobie to pytanie. Jest to czas właśnie, aby oryginalny boski cel rasy anielskich ludzi mógł zostać przywrócony. Po anielskich wojnach około pięćset siedemdziesiąt milionów lat temu, kiedy doszło do zagrożenia implozją tego matriksu czasu, postanowiono, aby stworzyć nową formę życia, aby służyła jako strażnicy kompleksu systemu Gwiezdnych Wrót. Ta rasa miała pomagać przywracać pokój, miłość, harmonię i wspólnie twórczą ewolucję. Ta rasa miała też posiadać udoskonaloną formę i mieć taką możliwość, aby jakikolwiek gwiezdny kolektyw mógł w nią inkarnować. Ta nowa rasa to Turaneusiam, albo inaczej anielscy ludzie z Terry w drugiej gęstości. Nasienną rasą dla ludzi był Orafim z gęstości dwa cztery, co oznacza dzieci światła, a chodzi tutaj o odniesienie do ich twórców zgromadzenia Brenałów piątej gęstości, czyli wymiary trzynasty, czternasty i piętnasty z pierwotnych pól światła Kerasza. Wiemy już, że historia naszej planety to nadal jedna wielka tajemnica. Wraz z globalnym rozwojem świadomości światło dzienne ukazuje coraz więcej puzli nieznanej nam dotąd historii, która przybliża nas do prawdy, kim tak naprawdę jesteśmy i gdzie żyjemy. Znaki zapytania przeszłości wyrastają niczym grzyby po deszczu, a zaciekłość ludzkiej natury w dążeniu do prawdy ukazała przed nami niesamowite świadectwo prastarych dziejów, na przykład w postaci monumentalnych drzew Edenu. Rosyjski naukowiec i poeta Puszkin pisał w swoich dziełach o gigantycznych drzewach. Te krzemowe drzewa są dowodem na to, że kiedyś istniała tutaj inna biologia i rzeczywistość, zanim została zmieniona. Nauka głównego nurtu informuje nas, że Wszechświat zaczął się od momentu Wielkiego Wybuchu, czyli jakieś trzynaście przecinek siedem miliarda lat temu. I cały proces formowania się świata i tą teorię wymyślił w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku belgijski ksiądz i badacz gwiazd Georges Lemaitre. Początkowo mu nie wierzono, ale obecnie naukowcy mają niemal, jak twierdzą, stuprocentową pewność, że tak właśnie było. Nie wiedzą natomiast, co było przed Wielkim Wybuchem. Opiekunowie natomiast informują nas, że wszechświat ma znacznie dłuższą historię, bo dziewięćset pięćdziesiąt miliardów lat, a jego formowanie jest bardzo szczegółowo omówione przez fizykę wielowymiarową, którą próbują nas nauczyć. I nie ma tutaj żadnej przypadkowości. Dalej nasi naukowcy informują, że po Wielkim Wybuchu sporo upłynęło czasu, zanim powstały planety, a na nich roślinność i życie. Nasi najstarsi przodkowie pochodzą sprzed dziesięciu milionów lat wstecz, z terenów Afryki. Małpokształtne gatunki znane jako hominini. Potem, cztery miliony lat temu, pojawia się kolejny gatunek hominidów, czyli australopiteki, a ich kroki przypominają już kroki ludzkie. Ale za to ich mózgi odpowiadały zaledwie jednej trzeciej wielkości mózgu obecnego, współczesnego człowieka. Po części ta data, cztery miliony lat temu, koresponduje z tym, co opiekunowie nam mówią, ponieważ właśnie z tą datą, czyli około czterech milionów lat temu, wiąże się drugi zasiew człowieka na Ziemi. Z tym, że podczas drugiego zasiewu kilka ras skażonych drakonów i innych linii genetycznych dokonywali eksperymentów z ludzkim wzorem i z tych eksperymentów powstały niektóre z bardziej prymitywnych, człekopodobnych form wczesnego człowieka, jak i również różne rozmaite małpopodobnych ludzi. Jednak my nie pochodzimy z tych prymitywnych form. To jest naukowe kłamstwo. Formy, o których informuje nas nauka, pochodzą ze zniekształconego ludzkiego wzorca. Ten zniekształcony wzorzec powstał między innymi przez krzyżowanie ludzkiego kodu ze zwierzętami. Jak podają opiekunowie, wtedy przeprowadzono wiele eksperymentów, które tworzyły rozmaite formy zwierzęto-ludzi, przy tym straszliwie zniekształcając nasz oryginalny wzór. Anunnaki stworzyli nauki, które czyniły ich bogami w oczach ludzkiej rasy. Dalej nasi naukowcy informują około dwa przecinek sześć miliona lat temu jeden z gatunków hominidów odkrył, że uderzając kamieniami o siebie można je obrócić i w ten sposób zaczął wytwarzać pierwsze przedmioty. I z tego zręcznego człowieka nazwano go Homo habilis.
Ale w tym samym czasie istniały hominidzi, którzy cały czas chodzili wyprostowani i stąd wywodzi się kolejny odłam, czyli Homo erectus, człowiek wyprostowany, który nadal przypominał małpę, ponieważ posiadał niskie czoło z małą czaszką i grubym łukiem brwiowym. Homo erectus potrafił już wytwarzać narzędzia, kontrolować ogień, wciąż jednak miał dosyć mały mózg. Nauka nie zna dokładnej daty, ale prawdopodobnie określają trzysta tysięcy lat temu na scenie pojawił się człowiek rozumny, czyli Homo sapiens. Posiadał on już większy mózg, potrafił tworzyć rysunki na ścianach i komunikować się. Razem z Homo sapiens żyło wówczas, jak podaje nam mainstream, co najmniej sześć innych gatunków. Ponieważ kiedy dotarł on około trzydzieści pięć tysięcy lat temu do Europy, natknął się tam na Neandertalczyków. Żyli, jak podaje nauka, przez długi czas, wspólnie, koło siebie, ale Neandertalczyk nagle wymarł. Badacze wciąż nie wiedzą, jak do tego doszło. Ta kwestia jest omawiana w odcinku numer czterdzieści jeden o Neandertalczyku. Dla ciekawostki, nauka informuje nas, że nadal mamy w sobie materiał genetyczny Neandertalczyka i nawet można to ustalić, ile jeszcze go w sobie posiadamy. Jak naukowcy badają nasze pochodzenie? Na podstawie D N A, ponieważ porównują ze sobą materiał genetyczny D N A różnych grup ludzi, dzięki czemu wiedzą, którzy ludzie spotykali się ze sobą, kto robił to z kim i które narody są ze sobą spokrewnione. Niewykluczone, że nosisz w sobie materiał genetyczny starożytnych Greków czy Wikingów, tak nas informują. Tak naprawdę nie można stwierdzić, że wszystkie elementy ewolucyjnej układanki zostały już odnalezione i dopasowane do siebie. To, o czym słuchasz dzisiaj, jutro może już być nieaktualne, piszą naukowcy. W zasadzie nauka w niewielkim procencie potwierdza nam to, co opiekunowie próbują nam tłumaczyć na podstawie historii. Brakuje w tym wiele ogniw, w tym wszystkim i wielu informacji, które uzupełniają nam właśnie opiekunowie, tłumacząc nam, dlaczego stanowimy tylko powierzchowną maskę człowieczeństwa i jak nas wszystkich tutaj wymieszali. Dokładnie i z precyzją szczegółów wyjaśniają nam nasze pochodzenie i cały proces związany z naszą drogą ewolucyjną i przeznaczeniem. Paradoks nauki polega na tym, że próbuje zdefiniować wielowymiarową mechanikę nieskończonej rzeczywistości wewnątrz granic skończoności trójwymiarowego umysłu. Biblia informuje nas w Księdze Rodzaju, że są dwie tradycje odnośnie stworzenia pierwszych ludzi. Według pierwszej, starszej, Bóg najpierw stworzył Adama, a następnie z jego żebra stworzył Ewę. Według młodszej wersji obydwoje zostali stworzeni szóstego dnia.
Po spożyciu owocu z zakazanego drzewa wygnani zostali z ogrodu Eden. Ten upadek człowieka powiązany stał się z czasem w rozmaitych formach mitologii. Sam upadek wyjaśniają nam opiekunowie, że ma związek z kataklizmem na planecie Terze. Ogród Eden to w rzeczywistości duży masyw lądowy na Terze, gdzie dokonywały ewolucji dwie kultury – Alanianie i Lumianie. Obie te rasy posiadały oryginalny dwunastoniciowy kod genetyczny D N A rodu Turaneusiam. Po kataklizmie i upadku Tery znaleźliśmy się w naszym świecie, czyli w pierwszej gęstości, w wymiarach jeden, dwa i trzy. Pierwszy zasiew dwadzieścia pięć milionów lat temu zniszczyły wojny elektryczne, czyli zniszczenia za pomocą czystej energii. Trwały one prawie tysiąc lat. Padło kiedyś pytanie, jak dokonywali zasiewów na Ziemi. Otóż zasiewy dokonywane są przez portale. W drugim zasiewie stworzyli sztuczny pomost portalu pomiędzy Syriuszem B a Ziemią. W trzecim zasiewie portal ten nazywany był i znany jako Trzecie Oko Horusa. No i właśnie, trzeci zasiew nie mógł być dokonany przez rdzeń Ziemi, ponieważ kula Amenti wtedy znajdowała się w galaktyce Andromedy, bo została przeniesiona. Zresztą kula Amenti przez całą tą historię wiele razy była przenoszona. Kula Amenti ma ogromne znaczenie dla naszej rasy, ponieważ jest naszym wzorem. I to jest też punkt, gdzie Anunnaki chcą dokonać za wszelką cenę zniszczenia tej kuli. Więc skoro kula wtedy, czyli podczas trzeciego zasiewu, była zabezpieczona na Andromedzie, a portal Trzecie Oko Horusa został częściowo uszkodzony, więc stworzono nowy portal. Nazwali go Arką Przymierza. Arka Przymierza to portal pomostowy pomiędzy kulą Amenti a galaktyką Andromedy i rdzeniem naszej Ziemi. Arkę, czyli portal, zbudowali opiekunowie jakieś osiemset czterdzieści tysięcy lat temu. I teraz, jak tu zostaliśmy zasiani, bo wiele jest pytań o to, zasianie to inaczej wprowadzenie życia na Ziemię. Wprowadzenie życia odbywało się poprzez portale. Trzeci zasiew, czyli nasz teraz tutaj obecny, aktualny, został wprowadzony po tym, jak Ziemia została zniszczona wojnami. Wojny tamte całkowicie niemal skasowały życie wszystkich form na Ziemi. Nasze zapiski historyczne, czy chociaż Biblia, informuje nas o powodzi. Opiekunowie wyjaśniają, że powódź owszem była, ale nie była to żadna kara boska, tylko po wojnach kula Amenti została usunięta z naszej ziemi. A kiedy to się dzieje, następuje seria klimatycznych i geograficznych zmian, ponieważ siatki planetarne musiały się wyrównać. Nasi badacze powiązali ten okres czasu z wcześniejszą wojną i kolejnym okresem powodzi i wszystko to utrwalono jako przypowieść o biblijnej powodzi. Wiele ludzi i nauk obecnie będzie bardzo dyskredytować nauki od opiekunów. Dlaczego? Ponieważ odnowienie prawdy o wielowymiarowej rzeczywistości, które od długiego czasu próbują przed nami ukrywać, będzie upadkiem tych instytucji. Kiedy my, ludzie, będziemy i staniemy się świadomi prawa jedności oraz jedności świadomości, kadra kierująca nie będzie w stanie ślepo prowadzić tych, którzy wybiorą wolność i wiedzę. Sama Ashayana, jak mówi, nie jest lubiana w środowiskach, bo głosi prawdę i po to tu jest. Czasami mówi, że czuje się jak kosmiczna reporterka, ale trzeba o tym mówić. Jak przekazali jej opiekunowie informacje o metatronicznej rzeczywistości, to wcale nie miała ochoty o tym mówić. Ale jak tego nie robić, skoro ludzie krzywdzą sami siebie i planetę? Wnoszenie nowej wiedzy jest trudne, jak mówi, a nawet bolesne, bo ciało jest związane z planetarnymi zaburzeniami i kiedy dotykasz nowej wiedzy, możesz poczuć dosłownie fizyczny ból. Dlaczego? Bo ciało trzyma się mutacji planetarnych. Ta wiedza musi się przedzierać, co może powodować fizyczne dolegliwości w postaci mdłości czy uderzenia gorąca. Jednak spokój i zachowanie równowagi pomaga nam i patrzeniu na to wszystko nawet uśmiechając się, bo kiedy dasz się w to wciągnąć, po prostu przegrasz. Jesteśmy anielską rasą ludzką Turaneusiam. Poruszamy się tutaj w zakresie czasowym wielomilionowym, nie sięgamy tysięcy lat wstecz. To, czego uczyła nas nauka ziemska. Tu poruszamy zagadnienia w większej, znacznie odleglejszej perspektywy. Anielski człowiek jest świętą rasą z unikalnym kodem genetycznym dwunastoniciowego szablonu D N A. Nasz gatunek jest bardzo starożytny. My tutaj na Ziemi znajdujemy się w pierwszym harmonicznym wszechświecie. Jeśli ktoś chciałby to zwizualizować, to w odcinku trzydzieści siedem jest schemat, który może to ułatwić. Żyjemy w pierwszej gęstości, a mamy ich w naszym matriksie czasu pięć. Takich matriksów czasu zawartych w strukturach F I jest dwadzieścia milionów. I jest to ogromna struktura, która według opinii opiekunów jest strukturą kosmosu. W wiecznym pierwszym polu świadomości znajduje się ponad dwadzieścia milionów matryc czasowych, w których my i wszystko inne istnieje. Czyli dowiadujemy się, że istnieje wiele kosmosów, które z kolei tworzą kosmeje. Ale my tutaj skupiamy się na naszej matrycy kreacji, w której znajdujemy się i doświadczamy.
Około pięćset sześćdziesiąt milionów lat temu wiele ras pozaziemskich oraz metaziemskich połączyły swoją genetykę po to, aby stworzyć rasę, która miała być opiekunami planety Terry. Wiele ras połączyło swoją genetykę i skład energetyczny, aby stworzyć super rasę, która miała plan misji bycia strażnikami planety. Jesteśmy gatunkiem, który powstał w wyniku połączenia genetyki dwunastu różnych ras. Oznacza to, że nasze D N A, nasze dziedzictwo pochodzi z różnych typów istot we wszechświecie. Tacy jesteśmy. dwanaście różnych ras zbudowały potencjał i nasz boski wzór dwunastu nici D N A. Pierwotnie szablon Turaneusiam to dwunastoniciowy szablon diamentowego słońca. Każda nić reprezentuje inną rasę, bo wszystkie te rasy reprezentują to, kim jesteśmy. I to jest nasz oryginalny boski szablon, do którego wracamy. Wracamy do odbudowy potencjału naszego D N A i o to w tym wszystkim chodzi, ponieważ to staramy się odbudować i uzyskać. To część tego, kim jesteśmy. Nasza ludzka rasa jest znacznie starsza niż to, co mówi nam nauka czy religia. W drugim harmonicznym wszechświecie Rada Syriusza oraz wiele innych grup zostało zarządcą tego projektu Turaneusiam, a założycielami tego projektu były istoty z czwartego i piątego harmonicznego wszechświata. Ale pracowali oni poprzez rasę nasienną zwaną Lirianie, bo Lirianie z kolei stworzyli rasę istot nazywanymi Elohim. Tak więc cały projekt pochodził od wysoko rozwiniętych istot, bo to istoty z kolektywu Rishi. Rishi to istoty o czystej świadomości. Elohim z kolei kierowali całym projektem, ponieważ byli nadzorcami ras syriańskich. Kontrolowali rasy z drugiej gęstości. Tak więc nasz matrix czasu, nasza struktura, w której doświadczamy ewolucji, stworzony jest z pięć harmonicznych wszechświatów, czyli inaczej mówiąc pięciu gęstości. Wchodząc w matrix czasu, wchodzimy do pierwszej gęstości, ale my pochodzimy tak naprawdę z drugiej gęstości, z drugiego harmonicznego wszechświata. Po upadku planety Terry, która była właśnie na poziomie drugiej gęstości, spadliśmy do pierwszej. Dlaczego? Z tego, co wydarzyło się tam. Byliśmy w drugim harmonicznym wszechświecie, a znaleźliśmy się w pierwszym, czyli w świecie węgla i materii w wymiarach jeden, dwa i trzy. Pochodzimy z Terry, ale spadliśmy tutaj w wyniku wypadku na Atlantydzie, kiedy próbowano zlikwidować rasy Lumian przez rasy Alanian. Tą historię szczegółowo opisuje Jurek Texas, któremu przesyłam serdeczności. Generalnie życie na Terze przez osiem milionów lat przebiegało bez zakłóceń. To ogromny kawał czasu, patrząc z perspektywy naszych dwóch tysięcy lat. Wszyscy pięknie się tam rozwijali. Alanianie, używając generatorów kryształowych, zaatakowali Lumian. Cała ta sytuacja wywołała eksplozję w siatkach planetarnych, dlatego też pojawił się problem i jesteśmy tutaj, na Ziemi, w pierwszej gęstości. Tamta eksplozja zniszczyła część planety i część ras. Czas w każdym wymiarze jest inaczej postrzegany i wiąże się to z szybkością drgań, czyli częstotliwością. Oznacza to, że cykl czasowy w drugiej gęstości będzie dwukrotnie szybszy niż ten, którego doświadczamy w pierwszej gęstości. Mając tę samą ilość czasu, porusza się on dwukrotnie szybciej. Tak więc ewolucja na Terze przebiegała pomyślnie, ale czasem zaczęli się oni krzyżować z różnymi gatunkami, co doprowadziło do wypaczenia oryginalnego wzoru D N A. Poprzez krzyżówki zniszczyli oryginalny wzór, co spowodowało, że rasa Turaneusian zablokowała możliwość rozwinięcia swojego potencjału D N A. Jeśli masz zablokowany potencjał D N A, nie wzniesiesz się. Po kataklizmie część planety została zniszczona, a bieguny zostały odwrócone w wyniku wybuchu. Na okres dwóch dni Terra przestała obracać się wokół własnej osi, więc stabilizacja i powrót do normalnego życia zajęła dziesięć tysięcy lat, zanim tam życie wróciło do normy. Część gatunków zeszło pod ziemię, a sama planeta utknęła w torze czasu, bez możliwości wzniesienia. Nasz naturalny cykl to proces wzniesienia. Tak samo planety również go dokonują. Jest to proces i ewolucja, którą dokonujemy. I teraz powstał problem, bo jeśli siatki Ziemi zostały rozerwane z głównej siatki planetarnej, to planeta Terra nie mogła dalej kontynuować swojej ewolucji i ascendencji do swojego odpowiednika w wyższym harmonicznym wszechświecie, czyli do Gai. I to miało trwać tak długo, aż planeta połączy i naprawi swój system energetyczny. Części fragmentów Terry, które oddzielały się, wpadły w ciąg magnetyczny upadających międzywymiarowych prądów energii. Fragmenty planety zostały wciągnięte do Słońca wewnątrz wszechświata Terry i wyparowały, a pole morfogeniczne zostało wciągnięte w dziurę wewnątrz centrum tego Słońca i wyłoniły się ponownie, ale już w niższym, w naszym wszechświecie. Czyli te fragmenty Terry wyłoniły się wewnątrz niższych pól wymiarowych. I wkraczając w to nasze pole jako gazowa substancja, to pole morfogeniczne rozpadło się na dwanaście części, które z kolei utworzyły nasz mini układ słoneczny wokół gwiazdy wewnątrz już istniejącego układu słonecznego.
które ponownie z kolei zaczęły budować materię gęstości i manifestować swoje formy. Czyli one nie zrodziły się, tylko dosłownie wpadły w nasz pierwszy harmoniczny wszechświat do wolniejszego, wibrującego wszechświata pięćset pięćdziesiąt milionów lat temu. I są naszymi planetami naszego Układu Słonecznego, czyli Merkura, Ziemia, Wenus, Mars, Meldak, z tym, że on implodował i stał się pasmem asteroid, Pluton, Nibiru, Jowisz, Neptun, Uran, Słońce. Fragmenty Tery zmanifestowały się tutaj w naszym wszechświecie jako nasz układ. Dlatego też Biblia powiązała to wydarzenie jako upadek Adama i Ewy. Dramat Adama i Ewy w biblijnych opowieściach połączyły to wydarzenie jako upadek spod łaski Boga i usunięcie z ogrodu Eden. Opowiadania te stały się z czasem opisem wielopoziomowych wydarzeń w różnych okresach czasu, plecionych ze sobą w symboliczne wydarzenia. Świadomości ludzi z Tery też zostały wyrwane z pola morfogenicznego swojej rasy i odłączone od swojej duszy, za pośrednictwem których dokonywały ewolucji, by powrócić do źródła jako czysta świadomość. I teraz, aby pofragmentowane świadomości z Tery mogły wejść ponownie na ścieżkę ewolucji, utworzono portal pomiędzy przeszłością Tery sprzed kataklizmu a przyszłymi cyklami czasu. Czyli w naszym liniowym ujęciu czasu pomoc dla zagubionych dusz Tery rozpoczęła się jeszcze zanim te dusze zostały zagubione. Inaczej fragmenty tych dusz utknęłyby w bezcielesnej formie i egzystencji. Dusze bez ciała trzeba było odzyskać i ratować. Dlatego jesteśmy częścią tego planu. Jesteśmy potężnymi istotami i nie wynika to z samego określenia, tylko wynika to z naszej wielowymiarowej anatomii. W pierwszym harmonicznym wszechświecie, gdzie obecnie żyjemy, nie reprezentujemy tego, kim jesteśmy, a to wynika z wielu powodów. Najważniejszy powód to modyfikacja i zmiana naszego pola morfogenicznego i grzebanie w sieciach planetarnych przez tą drugą stronę. Bo jeśli grzebiesz w siatkach planetarnych, grzebiesz w szablonach D N A ludzi. Najbliższy przykład tego to masakra babilońska, czyli inaczej wieża Babel. Nasza ewolucja polega na tym, że im bardziej powiększamy swój rozwój, czyli świadomość, tym większą mamy biologię i materię, w której doświadczamy. Patrząc na trzeci harmoniczny wszechświat, czyli trzecią gęstość, dochodzimy już do biologii krzemowej i materii eterycznej. Im wyżej wchodzimy po drabinie, tym wyższa jest nasza świadomość, zrozumienie, inteligencja, moce. Wzrastamy i rozwijamy się. I o to w tym wszystkim chodzi. Więc mamy dwanaście nici D N A. To nasza istota, to nasz potencjał, do którego dążymy.
Każda nić D N A reprezentuje wymiar i jest to część naszej tożsamości. Kiedy przechodzimy przez wymiary, przechodzimy przez czas. Każdy z wymiarów posiada swoją energię. Cały wszechświat to energia i częstotliwość. Doświadczamy w hologramie. A co to oznacza? Pole morfogenetyczne to struktura, w której manifestują się obiekty fizyczne i nasze ciała. Jest to, nazwijmy, taki szablon dla wszystkiego, bo aby coś mogło fizycznie funkcjonować w hologramie, potrzebuje wzoru, instrukcji, programu matematycznego, takie jak światło, dźwięk, kolor czy częstotliwość. Twoje myśli i doświadczenia życiowe są dodawane do pola morfogenicznego osobistego. Każda przejawiona rzecz w hologramie wynika ze swojego pola morfogenicznego. Mamy własne pole morfogeniczne, które z kolei jest częścią pola morfogenicznego rasy, a to z kolei jest częścią pola morfogenicznego planety, które z kolei jest częścią pola morfogenicznego Słońca i tak dalej, i tak dalej. Nasze myśli nie znajdują się w mózgu i wiele nauk obecnych ten fakt potwierdza. Nasza świadomość znajduje się w polu morfogenetycznym. Tam właśnie znajduje się świadomość, umysł czy duch, a także miejsce, gdzie znajduje się tożsamość. Nasze obecne życie jest przejawem i wynikiem poprzednich wcieleń. Jesteśmy tym, co nazywamy anielską ludzką rasą Turaneusiam. Jesteśmy stworzeni z dwunastu ras podstawowych. Jesteśmy też częścią tego, co nazywamy gwiezdnymi nasionami. Czyli oznacza to, że w naszym szablonie D N A jest pięć ras gwiezdnych nasion i to jest nasze dziedzictwo na wyższym poziomie. To się nazywa hybryda, bo jesteśmy rasą hybrydową. Dlatego nazywamy się anielską rasą, ponieważ mamy różne typy istot. Nasza rasa jest nadludzką rasą hybrydową składającą się z dwunastu różnych ras. Siedem z tych ras zostało zasianych na Ziemi, pięć pozostałych ras to wyżej rozwinięte rasy, czyli gwiezdne nasiona. Te siedem ras podstawowych ziemskie nasiona to Polarianie, Hyperborianie, Lemurianie, Atlantianie, Muwarianie, Ewaniacheti, a pięć ras gwiezdnych ziaren to Urantian, Brenaowa, Hibiru, Melchizedek, Junaseti. Czyli dwanaście nici D N A to cała nasza istota, to cała nasza świadomość. Upadek stery spowodował wymazanie części naszego D N A i musieliśmy sobie poradzić z częścią brakującego D N A. Pierwotnie byliśmy większymi istotami i mniej zagęszczonymi. Posiadaliśmy jedno długie, bardzo długie życie, a nasze ciało zostało skonstruowane tak, by być nieśmiertelne. Kiedy dochodziliśmy do momentu złożenia D N A, przechodziliśmy Transmutację, czyli przeobrażanie cząstek w celu ascendencji i wznosiliśmy się wyżej. W różnych okresach ewolucji siły obce wkraczały w naszą rzeczywistość, tworząc zniekształcenia wewnątrz wzorów i wytrącały ten porządek z równowagi. Dlatego byliśmy tak oszukiwani przez ponad dwieście tysięcy lat. Nie było śmierci. Śmierć nie jest naturalna, a spowodowana metatronicznymi działaniami. Nasze pochodzenie zostało zapoczątkowane nie na Ziemi, a materiał genetyczny pochodził z całej galaktyki. Nasza rasa jest hybrydą. Hybryda oznacza krzyżówką ras. Nasza biologiczna forma wyłoniła się z drugiej gęstości, z planety Terry. Celem Chryst obecnie tu na Ziemi jest po to, aby podnieść potencjał jak największej grupy ludzi na naszej planecie i pomóc ludziom dojść w biologicznej ewolucji możliwie jak najdalej. Mimo że brakuje nam wiele elementów układanki, opiekunowie podkreślają, że odkryjemy porządek kryjący się za chaosem, sprawiedliwość w niesprawiedliwości, a rzeczywistość za iluzją. A im większa integralność naszej duszy z tożsamością, tym mniej zdradliwe są doświadczenia. Jeśli znajdujemy bezpieczeństwo w koncepcji bycia owieczką, okej. Tylko tutaj zacytuję opiekunów: upewnijcie się, kto jest waszym pasterzem. To wszystko w tym odcinku. Do usłyszenia w kolejnym.